Na tym spotkaniu poruszyliśmy kilka kwestii. Po pierwsze, ustaliliśmy, że konieczne jest doprecyzowanie statusu prawnego polderu Lipki Oława. I to jest pierwsza kwestia. A druga, chyba jednak ważniejsza, najważniejsza z punktu widzenia bezpieczeństwa mieszkańców, to jest kwestia ewentualnego przeniesienia się mieszkańców z terenu tych dwóch miejscowości, czyli ze Starego Górnika i Starego Otoku, w miejsca bezpieczne. O tym chcemy rozmawiać. Wiem, że są już pierwsze deklaracje mieszkańców zainteresowanych opuszczeniem tego terenu. I mam nadzieję, że jeżeli uzbiera się odpowiednio duża grupa chętnych do zamieszkania w innym bezpiecznym miejscu, że będziemy mogli taką wspólną ofertę dla mieszkańców przygotować. Tu będzie konieczne zaangażowanie samych mieszkańców, społeczności lokalnej, ale też oczywiście władz gminy wiejskiej Oława i rzecz jasna starostwa. Pracujemy nad tym projektem, mam nadzieję, że, że będziemy gotowi na taką propozycję, ale raz jeszcze chcę to powtórzyć. Niezbędna jest jednoznaczna deklaracja mieszkańców.
Jednoznaczna to znaczy stuprocentowa, czy jest możliwe, że tylko część?
Chciałoby się, chciałoby się, żeby to było, żeby to byli wszyscy, bo to pozwoli nam problem rozwiązać. Natomiast no, zakładam, że przy przeważającej większości będzie można przekonywać tych ostatnich niezdecydowanych, żeby również poszli z całą swoją społecznością i przenieśli się w nowe, bezpieczne miejsce.
Mhm.
Myślę, analizujemy, a zgodnie z, zgodnie z obietnicą złożoną mieszkańcom, analizujemy wszystkie wątki i kwestie prawne, bo rzeczywiście jest tak, że nieco inaczej było to traktowane przez władze samorządowe, nawet o tym rozmawialiśmy ostatnio z panem starostą, nieco inaczej przez władze gminne, nieco inaczej było to opisywane w planach reagowania kryzysowego.
Wody.
Chcemy to ujednolicić, żeby w sposób jednoznaczny móc ten teren określać jako obszar zalewowy. Bo, je, bo
I kiedy można się spodziewać takiej analizy, przedstawienia takiej analizy?
zakładam, że w ciągu najbliższych tygodni będziemy gotowi. Umówiliśmy się w ten sposób, że mieszkańcy wspólnie z samorządem gminnym przygotują pakiet pytań, które będą jakby pokłosiem naszego spotkania. W ostatnich dniach takie pismo do naszego urzędu wpłynęło. Na podstawie tego dokumentu zespół prawników przygotowuje analizę. Ona zostanie przedstawiona, e, przedstawiona mieszkańcom Starego Górnika, Starego Otoku, władzom gminy i władzom powiatu i potem robimy kolejne spotkanie, żeby próbować pójść ten krok do przodu, czyli mając już e, opisany stan prawny, zajmiemy się tym, co w przyszłości. No bo ja uważam, że jedynym sensownym rozwiązaniem jest, jest ten projekt przeniesienia mieszkańców w bezpieczny, na, na, na teren bezpieczny, na teren niezalewowy. To oczywiste. Jest oczywiste, że ta odbudowa wałów potrwa pewien czas. To nie jest tak, że można w ciągu kilku tygodni, czy nawet kilku miesięcy wszystkie te ogromne przecież straty zniwelować. To potrwa. Dla mnie najważniejsze jest, żeby obydwie firmy, i R Z G W, i Z M I U W, miały środki finansowe, żeby te działania były podjęte. Bo przypominam, że to są trzy pakiety zadań. Po pierwsze, pogłębienie Dna. Koryto rzeki zostało zamulone, zanieczyszczone. Ono wymaga pilnego pogłębienia. Widać to, ta pilność jest widoczna chociażby po tym, kiedy mieliśmy w tym roku dwie fale powodziowe na Odrze. I pomiędzy pierwszą a drugą falą <clears throat> zostały naniesione te, te fragmenty materiału skalnego, różnych szczątków e, ziemi i tak dalej, i tak dalej. I one spowodowały, że przy drugiej fali zdolności retencyjne koryta rzeki się znacząco obniżyły, czyli de facto dużo mniejsza ilość wody, która wpłynęła tutaj na teren powiatu oławskiego, spowodowała porównywalne stany wód na wodowskazach. To pokazuje, jak mocno ograniczyła się pojemność dna. Więc pierwsze to jest kwestia pogłębiania. Drugie to jest kwestia międzywala. Międzywala muszą zostać oczyszczone. Wszystkie rośliny, które tam, tam w sposób dziki porastają tę przestrzeń, muszą zostać usunięte. To jest szczególnie niezbędne, kiedy podnosi się woda. Ta woda musi gdzieś się zmieścić. Jeżeli mamy tam las, to, to powoduje momentalnie piętrzenie wody i zagrożenie powodziowe. I trzeci pakiet, o którym już mówiliśmy, to jest samo wzmacnianie i odbudowa wałów. Są miejsca, gdzie wystarczy proste wzmocnienie. Są miejsca, gdzie te wały po prostu siadły i one wymagają całkowitej odbudowy. Są wreszcie takie miejsca, gdzie wymagane są tylko specjalistyczne prace uszczelniające, jak jest, tak jest na przykład na, na osiedlu Zaodrze w Oławie. Tam trzeba po prostu uszczelnić stopę wału. Jest taka technologia, która pozwala na, na działania uszczelniające bez rozbierania konstrukcji wałowych. Będziemy, będziemy rekomendowali tego typu działania R Z G W, żeby w ten sposób te wały zostały uszczelnione, żeby jak najczyściej, jak naj, jak najszybciej mieszkańcy mogli czuć się bezpiecznie. A jeśli chodzi o, o, o kwestię dzisiejszego spotkania, spotkaliśmy się, jest to jedno z wielu spotkań, które odbywają się w ostatnim czasie. Spotykam się z przedstawicielami powiatów i gmin, tych najbardziej poszkodowanych przez powódź majową i przez powódź sierpniową. Omawiamy przede wszystkim dwie kwestie. Problem wypłaty zasiłków dla osób poszkodowanych w powodzi i kwestię wykorzystania pomocy rządowej na odbudowę infrastruktury. Zależy nam, żeby te pieniądze, które były do wydania w tym roku, zostały wydane, żeby ta pomoc faktycznie dotarła do najbardziej potrzebujących. I z informacji, którą uzyskałem dzisiaj na spotkaniu pana starosty, wynika, że kwestie zasiłków zostały tutaj załatwione w sposób bardzo dobry.
Również, panie, panie wojewodo, te skargi, które mieli mieszkańcy Starego, dość dużo osób narzekało, prawda, na pomoc społeczną, że niewłaściwie oszacowała według nich ich straty, prawda?
Pieniądze... Tak jest tutaj, to jest jakby odrębna kwestia. Jedną kwestią jest samo spożytkowanie pieniędzy, które zamawiają u nas gminy, a które przeznacza na, na, na tę pomoc rząd. I tutaj to wykorzystanie jest w zasadzie, w zasadzie stuprocentowe. Mówiliśmy o zasiłkach do sześciu tysięcy, tam nie było żadnych zastrzeżeń. Wszystkie zostały wypłacone. Mówimy o zasiłkach do dwudziestu tysięcy, tam również mamy już stuprocentowe wykorzystanie tych pieniędzy. I mamy wreszcie zasiłki do stu tysięcy złotych, tam zostają tylko do, do zrealizowania ostatnie faktury przy tych najbardziej zaawansowanych odbudowach domów. Natomiast jeśli chodzi o kwestię samego sposobu wyceny szkód, to tutaj podobnie jak mówiłem to mieszkańcom Starego Górnika i Starego Otoku, my stoimy na stanowisku, że to autonomiczną decyzją gminy jest oszacowanie tych strat. Przepisy pozwalają urzędnikom samorządowym na pewną dowolność interpretacji tych przepisów. Tak, żeby można było iść, mówiąc wprost, jak najbardziej na rękę mieszkańcom poszkodowanym przez powódź. I zakładamy, że, zakładamy, że taka, że taka dobra wola i działanie zgodne ze zdrowym rozsądkiem będzie.
No tak.
Chodzi o kwestię, o kwestię pieniędzy na odbudowę infrastruktury gminnej. Tutaj mamy bardzo dobrą informację od pana starosty, jeśli chodzi o pieniądze przekazane powiatowi. Wszystkie pieniądze, czyli trzy przecinek osiem miliona złotych, zostały już, że tak powiem, zaangażowane w odbudowy i do końca tego miesiąca te środki zostaną rozliczone. To jest bardzo dobra informacja, bo to oznacza, że te najbardziej pilne odbudowy dróg w zasadzie się kończą.
Mhm.
I za chwilę, za chwilę mieszkańcy będą mogli odczuć, albo już odczuwają ten efekt, albo odczują go za chwilę. Nie mamy takiej dobrej informacji z Jelcza Laskowic, no ale to zakładam, że w ciągu najbliższego czasu ta sytuacja zostanie nam przedstawiona. I to były te główne tematy spotkania dzisiejszego, z tym zastrzeżeniem, że mówiliśmy bardzo mocno również o kwestiach właśnie wałów, międzywala i koryta, bo dla wszystkich nas jest to kwestia kluczowa.
Czyli tych prac, które muszą być przeprowadzone.
Tak, oczywiście. Rozmawialiśmy również na, na, na temat właśnie współpracy z R Z G W, z Zarządem Melioracji, które odcinki wymagają szczególnego nadzoru, jaka jest współpraca z, z melioracją i z, i z Zarządem Gospodarki Wodnej w tych kwestiach bieżących. I wydaje się, że tutaj ta współpraca jest dobra. No tak naprawdę, jak zawsze, wszystko rozbija, rozbija się o jeden problem, tym problemem są pieniądze. Zarząd Melioracji w miarę środków, które otrzymał z rządu, stara się łatać te najbardziej bieżące, bieżące uszkodzenia wałów, prowadzić niezbędne odbudowy i tak jak wspomniałem, ten proces z konieczności musi trwać. Więc zakładam, że te takie mocniejsze efekty, poza tymi pierwszymi alarmowymi, będą widoczne w pierwszej połowie przyszłego roku. Wtedy będziemy mogli czuć się, czuć się bardziej, bardziej bezpiecznie. Jeżeli natomiast chodzi o Pana kolejne pytanie dotyczące melioracji, ten problem rzeczywiście jest, jest do załatwienia. Jest to sprawa, która jest do załatwienia nie tylko w skali tego jednego powiatu, ale de facto w skali kraju. I ostatnia powódź, która e, pojawiła się we wrześniu w południowo-zachodniej części województwa, na szczęście w sumie, w sumie nie, najmniejsza z tych tegorocznych powodzi, pokazała, że największym zagrożeniem nie, nie były duże rzeki. Nie wylała wtedy ani jedna duża rzeka. Problem jest szczegółowo, szczegółowo analizowany przez Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych. To ta, to ta instytucja zajmuje się tego typu działaniami.
Korzystając z różnych lokalnych podmiotów, takich na przykład jak spółki wodne na terenach, na terenach gmin. I to również wymagać będzie, wymagać będzie działań, natomiast tutaj mamy sytuację wieloletnich zaniedbań. Przez wiele lat te cieki były zostawione same sobie, one rzeczywiście wymagają po prostu, tam trzeba po prostu, tak.
Są pozarastane, nieraz rowy są pozasypywane. W jaki sposób można go załatwić?
Tu jest tylko, to jest, to jest tylko jeden, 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 jedno rozwiązanie. Trzeba napisać plan udrażniania tych rowów na najbliższe lata i systematycznie go realizować. Nie da się tego zrobić tak. To jest ogromny problem, bo tych, bo tych rowów jest bardzo dużo. Więc trzeba to rozpisać na, na, na pewien czas i po prostu systematycznie po kolei to robić. Natomiast mówię, to jest problem nie oławski, tylko ogólno, ogólnopolski i na pewno wymaga on, wymaga on działań systemowych i takiej, powiedziałbym, właśnie systematyczności. To trzeba rozłożyć na lata i powoli sprawą się zająć, bo rzeczywiście przez bardzo długi czas to było zaniedbywane. Myślę, że ta powódź uświadomiła wszystkim mieszkańcom i urzędnikom różnego szczebla, że sprawą trzeba się zająć, bo jeżeli mamy taki mokry rok jak ten rok, no to po prostu to musi, ten system musi działać. A te wieloletnie zaniedbania dały sobie teraz znać. Tak, tak pan mówi, no właśnie nawet taka drobna rzecz, że czasami powinien dogadać się y, mieszkaniec, osoba fizyczna z gminą albo gmina z powiatem. Jeżeli teraz wszyscy zrozumieją, że jak się nie dogadają, to straty będą ogromne, to będzie determinacja, żeby te działania były podejmowane. Bo to są często naprawdę niewielkie, niewielkie prace o, o naprawdę stosunkowo niskim koszcie jednostkowym. Natomiast